Siemanko moi drodzy, z racji, że obecny rok dobiega końca, yy, wypada zrobić małe podsumowanie tego, co się w tym roku wydarzyło. Postaram się szybko przez to przebrnąć, żeby Was nie zanudzać niepotrzebnie. Yy, więc tak, jeśli chodzi o subskrypcję na kanale, to obecnie jest ponad dziesięć tysięcy, co jest dla mnie ogromną ilością i w życiu się nie spodziewałem, że tak to się rozwinie. I bardzo dziękuję wszystkim osobom, które subskrybują kanał, ponieważ wiadomo, jeśli te liczby rosną, to mnie to motywuje do kolejnych działań. Teraz dalej. Jeśli chodzi o osoby wspierające kanał, to jest ich na ten moment ponad czterdzieści, co też jest bardzo dużą ilością. Z utworzenia tego wspierania jestem najbardziej zadowolony z tego względu, że to jest realna pomoc dla osób, które chcą zrobić jakieś meble, czy to dla siebie, czy chcą robić je zarobkowo. I powiem Wam, że bardzo duża część tych osób wykonuje te meble i to są naprawdę porządne realizacje. No i z tego jestem zadowolony, że to nie jest tylko taka grupa y, dla zabawy, tylko konkretna wiedza idzie y, za tym i ludzie korzystają z tego. Y, Na ten moment jest y, do obejrzenia około pięćdziesiąt godzin transmisji na żywo, które były y, prowadzone w ramach wspierania kanału, gdzie przerobiliśmy teorię wykonywania mebli na wymiar, wyliczania formatek i tak dalej. Dodatkowo prowadzimy też na Facebooku grupę wsparcia, gdzie wymieniamy się różnymi tematami, a teraz od grupy wsparcia na Facebooku bardziej stał się popularny nasz czat na Messengerze, gdzie rozmowa toczy się w zasadzie bez przerwy, każdy może zadać w każdej chwili pytanie, jeśli chodzi o zakup sprzętów i tak dalej. No i to oczywiście jest wszystko prowadzone w ramach osób wspierających kanał. Teraz tak, przejdziemy do podziękowań. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy wsparli mój kanał, którzy zainteresowali się tym, co robię i w jakimś stopniu pomogli. Przede wszystkim były to wsparcia narzędziowe, czyli w firmie Wolfcraft, od której dostałem naprawdę dużo sprzętu, z którego cały czas korzystam i zarabia dla mnie pieniądze, więc jestem z tego bardzo zadowolony. No i też jakość tych sprzętów jest na wysokim poziomie, więc można śmiało używać ich w pracy zarobkowej.
No i chciałem też podziękować panu Krzysztofowi za zaufanie, przesłanie na początku iskry, yy, później przesłanie dodatkowo stopy do iskry, yy, nie żądając nic w zamian. Yy, wiadomo, że mogę nagrać film i tam do jakiejś ilości osób yy, to dotrze. Natomiast yy, nie było to warunkiem, to była po prostu moja decyzja. Co z tym zrobię, czy się przekonam do tej iskry, czy coś o tym nagram, powiem więcej, czy po prostu yy, zostawię ją i to wszystko. Jak widzicie, filmy się pojawiły z tego względu, że sprzęt jest naprawdę ciekawy, jest wart zainteresowania. Yy, dodatkowo tutaj chciałem się zwrócić do pana Krzysztofa, korzystając z okazji, że zauważyłem, że ten sprzęt robi duże wrażenie na żywo. A jeśli chodzi o nagrywane filmy, to te filmy dokładnie nie oddają możliwości tego narzędzia. Jak się weźmie to w rękę, to jednak jest inne wrażenie. A wiem to, ponieważ y, pokazywałem tutaj chłopakom, no i naprawdę jak im pokazałem, jak wierci się puszki pod zawiasy, to byli pod dużym wrażeniem. Y, teraz podziękowania dla firm, z którymi współpracuję na y, co dzień. Jedną z takich głównych firm jest C D P Erton z Lublina. No to jest naprawdę bardzo ciekawa firma. Lubię z nimi pracować z tego względu, że oni nie są ograniczeni na jeden rodzaj usługi, czyli na prze-, na przykład firmy, które tną formatki i tylko i wyłącznie się tym zajmują. Erton jest taką firmą, że tak naprawdę co ja im nie wymyślę, to są w stanie mi zrobić. No i taka współpraca mnie satysfakcjonuje, bo zdarzały się takie sytuacje, że nieraz potrafili wyratować mnie z opresji, co jest dla mnie ważne. No i potrafią mnie też w sporej ilości rzeczy wyręczyć, z tego powodu, że ja prowadzę jednoosobową działalność, więc nie jestem w stanie zrobić wszystkiego sam. Kolejne firmy, czyli Race i Hetish, firmy produkujące akcesoria meblowe. Rejsa mamy w Lublinie, mam tam koleżkę, który tam pracuje, sporo towaru biorę od nich, bo naprawdę fajne chłopaki pracują, można się z nimi dogadać. I to jest też ważne, jeśli chodzi o sprzedaż akcesorii. Nie tylko ceny, jakość akcesorii i tak dalej, ale kto je sprzedaje, też ma moim zdaniem ogromne znaczenie, bo dużo przyjemniej jeździ mi się na przykład na zakupy do Rejsa niż do innych firm zarządzanych w sposób bardziej Taki zimny w stosunku do klienta, bym powiedział. No a jeśli chodzi o Hetisha, to osoby, które były na evencie, rozmawiały też i z Tomaszem, widzieliście. Ja kiedyś Hetisha używałem bardzo mało, żeby nie powiedzieć wcale. Natomiast sprawdziłem i jestem pod wrażeniem ogromnym, w szczególności szuflad cienkościennych. W takiej cenie taka jakość to jest po prostu rewelacja i teraz je stosuję w zasadzie do każdej kuchni. Czy to w graficie, czy to białe. Naprawdę szufladę taką za dwie stówki w moim odczuciu warto. Podsumowując, to by było na tyle. Nie mam zamiaru tutaj się rozgadywać jakoś specjalnie. Chciałem Wam powiedzieć, jak to wyglądało do tej pory. Może nie wszyscy znali te liczby, nie wszyscy wiedzieli, z kim tutaj się dogadywałem i tak dalej. Wszystkim tym osobom, które przyczyniły się do rozwoju mojego kanału i do rozwoju mojej firmy, serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że będziemy to kontynuować. Teraz tak, jeśli chodzi o y, przyszły rok. Jedna playlista już jest dostępna teraz na moim kanale y, pod nazwą Jak zamontować. I na tej playliście, tam już kilka filmów dodałem, które były nagrane wcześniej, żeby w tej playliście się znajdowały. Natomiast będę dodawał tam filmy z montażu różnego rodzaju akcesorii meblowych i będę się starał, żeby to były konkretne filmy, filmy bez zbędnego gadania yy, na temat jakiejś konkretnej rzeczy, żeby po prostu jak będzie ktoś potrzebował zamontować taki element, mógł sobie odpalić film i nie szukał w półgodzinnym filmie, czy to było gdzieś ta informacja na początku, czy na końcu i tak dalej, tylko żeby odpalał filmik, krótki filmik kilkuminutowy konkretnie z montażu tego jednego elementu i to wszystko. Musicie zdawać sobie sprawę, że czasami się pojawią tam tak proste rzeczy, że aż troszkę dziwne, że o tym mówię. To, że wy wiecie, jak to zrobić, nie znaczy, że wie każdy, więc warto poruszać tematy na różnym poziomie zaawansowania. I dodatkowo pojawi się druga playlista, która będzie prowadzona równolegle. Te filmy będą jakoś tam zamiennie, tak jak mnie najdzie, że tak powiem. I no tutaj będę chciał po prostu pokazywać swoją pracę na co dzień. Czyli tak trochę vlogowo, trochę jakieś ciekawostki, ale no chciałbym robić tych filmów dla Was więcej i postaram się z takich bieżących prac yy, pokazywać różne tematy, jak to u mnie wygląda.
Ktoś dzwoni. Z racji, że wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia, życzę wszystkim dużo szczęścia, zdrowia, no i przede wszystkim spokoju w tym czasie, spędzenia tego czasu z rodziną, w gronie najbliższych, żebyście odpoczęli od y, codziennych zmagań. No i to by było wszystko na dzisiaj, więc jeszcze raz wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i słyszymy się i widzimy, mam nadzieję, dużo częściej w przyszłym roku. Dziękuję Wam wszystkim za wsparcie, za oglądanie filmów. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Cześć.